Dostałam prezent od To Biorę Live, a konkretnie to dostałam prezent od mojej znajomej Gabrysi, która zaczyna swoją przygodę z paletami. Jestem bardzo ciekawa, co Gabrysia dla mnie wybrała. Otwieramy. I powiem Wam, że Wy też możecie znać Gabrysię. Ona tu ma nick bez jednej opcji, jest specjalistką od pielęgnacji brwi. I ja już sobie tutaj wyciągam i możecie To Biorę Live zaobserwować, bo wiadomo, każdy chciałby móc robić transmisję na żywo. No i Gabrysia też by chciała, a brakuje jej trochę obserwujących. Zrobię spację i wyciągnę wszystko i będziemy oglądać. Zaczynamy od kosmetyków. Tutaj mam kulę do kąpieli, płyn do kąpieli i taki świetny kremik do rąk. Są tu też takie makramy do zawieszenia doniczek i miski z antypoślizgiem. I Gabrysia mi powiedziała, że sama takie ma i że są świetne i że jak sobie tutaj to postawisz, to nic się nie przesuwa. Będziemy robić w nich monoporcję i zobaczymy. I jeszcze taka jedna paczka. Trzeba otworzyć. I zobaczcie, w tym pudełku była taka świąteczna silikonowa forma na ciasto. Ja po prostu kocham silikonowe foremki. Kocham <laughs> silikonowe foremki, bo ja jestem przecież królowa monoporcji. To wiecie. Gabrysia, dziękuję Ci za prezent. Życzę Ci w ogóle powodzenia w tym interesie, aby Twoje palety zawsze były pełne takich rzeczy sztos. Sztos takich rewelacyjnych. No i co? Jeżeli jesteście ciekawi, co będzie u Gabrysi, to zaobserwujcie, To Biorę Live. Gabrysię też możecie zaobserwować, to będziecie wiedzieć, jak sobie pięknie zrobić brwi. Buziaki i jeszcze raz wielkie dzięki.